W ruch poszły szpada, bat, pojki i płonący wachlarz. Teatr Ognia i Szermierki Historycznej Skorpion chce podbić publiczność nowymi inscenizacjami. Już latem odbędzie się pierwszy wielki festiwal ognia.
To próba przed prawdziwą walką. Kroki, ruchy i gesty to przede wszystkim trzeba przećwiczyć.
Obecnie bardziej kładziemy nacisk na szermierkę sceniczną, czyli taką, która wygląda o wiele, o wiele ładniej niż sama szermierka historyczna.
A to już próba kostiumowa. Szermierze zdecydowali się na stylizowane stroje kozackie z okresu baroku. Nauka fechtunku prowadzona jest według ustalonych przed wiekami zasad. Ciosy szablą, choć inscenizowane, wyglądają groźnie.
Często się zdarzało tak, że mężczyźni wyjeżdżali na wojnę, kobiety musiały w tym momencie umieć się same obronić, umieć siebie obronić oraz swój dobytek. Ale także szermierka to był dobry sposób na zabicie wolnego czasu.
Białogłowy potrafią walczyć nie gorzej od swoich kolegów. Widowiskowe są też tak zwane pojki. Zabawa wywodzi się od Maorysów z Nowej Zelandii. Wymyśliły ją tamtejsze panie.
Wzięły dwie, dwa kamienie przymocowane do jakiegoś sznura, zaczęły tym machać i doszły do wniosku, że przy tym bardzo dobrze pracują nadgarstki i dłonie.
Żonglerkę płonącymi pojkami często można podziwiać na sandomierskiej starówce, ale Teatr Ognia i Szermierki Historycznej zamierza stworzyć z tego imprezę o znacznie większym zasięgu.
Przymierzamy się na ten sezon nadchodzący do stworzenia lub wprowadzenia dokładnie nowej imprezy, która, miejmy nadzieję, stanie się imprezą cykliczną.
Teatr Skorpion na razie ćwiczy. Prawdziwe pokazy rozpoczną się wiosną, a już latem cała Polska usłyszy o nowej sandomierskiej imprezie ogniowo-historycznej.